O, witam was serdecznie dnia kolejnego. Dopiero wstałem, za oknem muzyczka gra. Zobaczcie, co tu się... To dziadostwo mi się zrobiło. Ale to już dzisiaj szczelimy, nie? Ale pająk mnie udziabał. Widzicie? Pająk mnie dziabnął i mi takie coś wyszedło. Nie wiem, czy to dobrze widać. Zawsze, zawsze coś się dzieje, nie? Tutaj jakaś... Gdy mi jakaś ta dioda wyszła. Tu mi wyszła jakaś dioda, a jeszcze pająk mnie dziabnął. A jakaś masakra. Dobra, ale... Idę zrobić porządek z diodą i z pająkiem. Będę musiał to odkazić, bo żeby mi się nie rozpaprało, no jakiego wrzoda się nie zrobiło, nie? A tymczasem pozdrawiam was serdecznie. Kolejnego dnia, zobaczymy, co się wydarzy. Ja taki jeszcze dopiero co po spaniu. Także zapraszam was serdecznie na dzień kolejny. Obadamy, co się wydarzy. Zapraszam. Zostańcie ze mną. Pozdrawiam. Widzicie? Już dostał. I zobaczcie, gdzie poleciał. Prosto na lustro dziabu. No, tak mi lustro zachlapił. Wiem, że to głupie, ale taka prawda. Dobra, pozdrawiam was serdecznie. Dobra, ja już ogarnięty. Zaczynamy dzień następny. Idziemy zobaczyć do sklepu, do sklepiku. Później podskoczę do sklepu kupić sobie coś na śniadanko. Na śniadanko. U sąsiadów. U sąsiadów. Spokój. Na budowie spokój. Zobaczcie, jaka była jakaś inwazja. Inwazja robali była w nocy. Co to jakieś osy? Osy czy mrówki? Nie, nie mam pojęcia. Osy czy mrówki. Zobaczcie, ile tego tu jest. Cały balkon. Cały balkon. Nie wiem, po tych deszczach to te insekty się obudziły. Po tych deszczach insekty się obudziły i jest problem. A my... Ale zapachniało. Ktoś coś pychoci. A ja sobie zasmarowałem to dziadostwo. Widzicie, jak się świeci? Nie widzicie, bo przecież zasłonięty jestem. Jak to wam pokazać?
Świeci. To dziadostwo zasmarowałem, zrobiłem. Pamiętajcie, że jak jakieś kremy antyseptyczne, jak jedziecie tutaj, to musicie się zaopatrzyć w kremy antyseptyczne i jeżeli macie jakiś uraz, jakikolwiek i gdzieś wychodzicie z domu, od razu trzeba to przesmarować. Dobra, pędzimy, pędzimy, bo chcę iść jeszcze trochę na... Mam ładny ten, na siłownię. Się jeszcze przypomniało, że przecież mam te prezenty dla tych dzieciaczków, to wezmę dzisiaj, zaniosę do sklepiku. Zaniosę do sklepiku, ale smród wleciał tymi kulkami na... Śmierdzi tymi kulkami na mole. Kulkami na mole śmierdzi. Tutaj dużo ludzi używa te kulki na mole i później nieraz jak stoisz koło kogoś w windzie, to naftalina tak śmierdzi, nie? Później jak stoisz koło kogoś w windzie, to ten smród jest nie do zniesienia. Albo idziesz gdzieś do ubikacji i też tam tych pełno kulek. Dobra, odpychamy się do sklepu, zobaczymy, co nas po drodze spotka. Pozdrawiam. Dzisiaj odwiedziła mnie Honda. Przedstawiciele Hondy. Przedstawiciele Hondy i jeżdżą na... Przedstawiciele Hondy jeżdżą na tym. Także chłopaki z Hondy. Widzicie? Nieźle, nie? Takie mam znajomości. W Hondzie teraz mam znajomości. Widzicie, tam po drugiej stronie kiedyś pokazywałem wam takie budki z jedzeniem. Takie jak tutaj stoi ta niebieska. Wszystkie te budki poznikały. Wszystkie te budki poznikały. Nie wiem, co tu się dzieje, ale jakieś czystki na osiedlu. Jakieś czystki na osiedlu, sklepy się zamykają. Tutaj też był sklep, też jest zamknięty, tam jest zamknięty. Normalnie jakaś masakra się dzieje z tymi sklepami. Wszystko jest pozamykane. Wszystko się zamyka. Optyk się otwiera. Tu jedzenko się otworzyło. Sklep z kotami jest czasem otwarty, czasem zamknięty. Lody są tutaj zamknięte. Ta restauracja cały czas się światło pali, ale nie mam pojęcia, czy cokolwiek nie widziałem, żeby tam jakieś ludzie wchodzili. Nie wiem o co tu come on. No wszyscy mi kiwają i patrzą się na moją diodę. A gościu tam chodzi i śpiewa, żeby zarobić pieniądze. Boss, jak zwykle na miejscu, chłopaki. Chłopaki się... Say hello to YouTuber.
Selamat pagi.
Oh, pagi.
Coffee.
Oh.
Kopi.
Kopi, ya, kopi le, kopi le.
<laughs> Chłopaki sobie mają przerwę na kawę. To są, oni z przodu tutaj zamiatają te ulice. Wiecznie. Wiecznie wciąż. Dobra, my pędzimy dalej do sklepiku. Znowu Honda. Dzień Hondy. Dzień Hondy dzisiaj. Szukam sobie serka takiego Philadelphia, o, z czosnkiem. Jakie tutaj są ziółka? Herbs and spices. A może sobie wezmę z ziółkami. Mam ochotę sobie wziąć z ziółkami taki serek. Popatrzcie sobie, jakie tutaj są ceny serków. 45, 50 to tutaj macie za ten serek 3 dolary. 3 dolary za taki serek. To sobie policzcie, ile w ogóle, ile sery tutaj kosztują. Kostka masła 6 dolarów. Kostka masła z Nowej Zelandii, niesolone, tylko nie widzę ile gramów. 200 gram, nie? Takie są kostki. 200 gramów. Ale czekajcie, gdzieś tutaj widziałem. A tutaj macie 15 dolarów za taką wielką kochę masła. Tutaj chyba z kilogram jest, nie? Z kilo masła. Ale czekajcie, o. Angielskie masło. 70, 80, 6 dolców też. 6 dolców za kochę. Nie wiem, czy to jest angielskie, czy to jest irlandzkie, teraz już nie pamiętam, ale w każdym bądź razie. No i za prezydenta macie ceny, możecie sobie poprzeliczać. Tutaj za 200 gram. Nie? Ceny są dosyć takie trochę obłędne. Za to masełko 100-gramowe 50 tysięcy to jest 3,5 dolara. Dobra, idę sobie po te warzywa mrożone, herbatę i spadam na siłownię. Chłopaki wycinają kółka w płocie, widzicie? Wycinają kółka, kwadraty, domki, wycinają i później je wspawywują. Nieźle, nie? Zabawa na całego. Położyli jakąś taką masę, a chyba tą wylali masę bitumiczną. Ja ich tak tu podglądam, a oni się zasłaniają jak tylko mogą. Wylali taką masę bitumiczną. Może będą kładli jakieś te gumy, takie wiecie, gumy te, żeby Dzieciak się przewróci, żeby mu się nic nie stało, nie? By sobie nie podrapał kolanek, żeby sobie nie podrapał kolanek. Gdzie tam u nas za dobrych czasów starych komunistycznych gumą wykładali te drabinki. Żużlem sypali nasze podwórko. Żużel był na podwórku. <laughs> A nie tam jakieś masy bitumiczne, żeby sobie kolanek nie poździerać. Ja miałem co chwilę zdarte kolana. Zobaczcie, jak ładnie kwiaty sobie zakwitły. No i moje ulubione drzewo sawannowe. Zamknęli mnie. Muszę przejść drugą, dostawa do biura. Dobra, ja pędzę na ten. Nikt mu nie pomoże. Gościu sobie jedzie i nikt mu nie pomoże. Widzicie, to jest właśnie to, co mówię, nie? Ja nie mam czasu dziś. Młody jest, niech się męczy. Witam was ponownie, drepczę sobie na bieżni. Tak sobie patrzę na tą diodę, mówię, byłem w sklepie i tak patrzę, co ci ludzie się tak na mnie gapią, nie? Oni się nie gapili na mnie, tylko na diodę. To wzbudza zainteresowanie, nie? Przyszedł bule z takim pryszczem. Pryszczaty bule przyszedł do sklepu, co chodzi. <laughs> No, ale widzę. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Kolor wody. Kolor wody się trochę zmienił. Zawsze jak przychodzi pora deszczowa, to kolor wody tutaj się zmienia. Mimo że on jest, widzicie, taki zielonkawy. Taki zielonkawy się zrobił. Mimo tego, że jest chlorowane, to bardzo często zmienia kolor na zielonkawy. A to za sprawą tego deszczu, który wpada do tego basenu, nie? Ta woda deszczowa jest bardzo żyzna. Dużo pierwiastków różnych, dużo syfu, chemikali. Jak to wpadnie do tej wody, do basenu, to momentalnie, tu jest gorąco, momentalnie następuje zakwit glonów. Bo to ten kolor wody taki zielonkawy to jest od glonów. I teraz znowu trzeba będzie przechlorować tą wodę, żeby pozabijać te glony. W nocy znowu napada wody z nieba i znowu będzie zielona. Ale tak się dzieje zawsze w porze deszczowej z basenami. To taka mała dygresja. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam, jak się coś wydarzy. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzyć może. Jeżeli się nic nie wydarzy, to pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki, że oglądacie, że jesteście. Lajkujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się ciepło. Hej.